Cześć, witajcie z Instytutu imienia Kazimierza Nakamoto. Wita się z Wami po raz kolejny profesor Bitcoin. Dzisiaj na warsztacie projekt Uniqly. Więc zaczynamy. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie projekt Uniqly, projekt nasz polski, który sobie tutaj przejrzymy i od razu na samym początku informacja, jest to materiał sponsorowany, więc jeżeli ktoś ma z tym problem, to powinien w tym momencie natychmiast ten film wyłączyć. Został nam zlecone przebadanie tego projektu przez C E O projektu Krzysztofa Pertka. No i będziemy go sobie teraz spojrzeć, spojrzymy i oczywiście będzie mała niespodzianka na koniec filmu. Oczywiście do niczego nie mamy zamiaru Was zachęcać, do żadnego kupna. Jest to prezentacja projektu. Myślę, że już na wielu bardzo kanałach była, jest on dosyć głośny w polskiej społeczności, także każdy raczej o nim słyszał. Przejdźmy sobie na początku oczywiście do strony internetowej. Jak widzicie na stronie internetowej Uniqly, czyli pierwszy most łączący świat N F T z fizycznymi produktami. Zobaczcie, pierwszy N F T i escrow, które pozwala Ci stworzyć i handlować tokeny N F T z możliwością materializacji, materializacji ich w prawdziwym świecie. Także co to jest oczywiście Uniqly? Zobaczcie, nasz biznesowy model narodził się w odpowiedzi na rzeczywiste zapotrzebowanie rynkowe. Obecnie nie ma żadnego mostu pomiędzy tokenami N F T a prawdziwymi dobrami. Generalnie rzecz biorąc, można sobie stokenizować fizyczne dobra, czyli wybija się takie tokeny, później można sobie zamienić na koszulkę i tutaj, e, i tutaj Kamil z Encyklopedii Kryptowalut robił tutaj taki film, w którym była koszulka właśnie, którą można było zrobić. Zobaczcie, każdy użytkownik Uniqly będzie w stanie stworzyć token N F T wspierany przez prawdziwy pro-, produkt, między innymi przedstawiający sztukę, mema, firmę, logo, slogan. Nasz generator pozwala nam tworzyć ponad czterdzieści różnych produktów, koszulki, e, różne jakieś tam koszule, kapelusze, maski, e, no i różne, różne rzeczy. I dzięki oczywiście naszemu generatorowi twoi ulubieni artyści, influencerzy będą mogli łatwo tworzyć prawdziwe kolekcje N F T dla swojej społeczności. Oczywiście jest tutaj mapa drogowa. E, czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego, jesteśmy oczywiście w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego, cztery rundy sprzedaży tokenów, rozpoczęcie z podwykonawcami współpracy, jeśli chodzi o fizyczne produkty, rozwój platformy, budowanie społeczności, wchodząc w drugi kwartał, w którym teraz jesteśmy, oczywiście listowanie na Uniswapie, staking N F T, uruchomienie, rozwój, rozwój tego marketplace'u, tak, Właściwie rozwój pracy nad marketplace'em, wprowadzanie oczywiście pierwszych tradowalnych kolekcji N F T ubrań, generator tokenów, moduł wiążący, różnego rodzaju dodatkowe funkcje. Także zobaczcie, zastosowanie tokenów, wszystko tutaj jest. No i teraz sześćdziesiąt trzy procent trafia do presale'u, dziesięć procent marketing, osiem procent zespół, strategiczny rozwój siedem procent, partnerstwa pięć procent, Uniswap cztery procent i trzy procent dla advisorów. Tu macie sprzedaż, tu macie sprzedaż tokenów, oczywiście C E O i założyciel Krzysztof Perdek. Tego pana chyba nie trzeba przedstawiać, był on gościem na kryptowalutowej niedzieli z Mike'iem, C T O i współzałożyciel Mateusz Bosek. Dodatkowo Mateusz Kara, dosyć znana osoba, jest to szef działu prawnego, znany adwokat. Hubert Dolata, szef marketingu i dodatkowo Eryk Królik, czyli twórca mody, zobaczcie, twórca mody N F T. Dodatkowo między innymi jest strategiczny doradca, czyli Kyle Chase. Każdy z, ten pan, z tych panów ma podpięty profil na LinkedInie. Można sobie zobaczyć, można sobie tutaj popatrzeć. Dostępny jest na dwóch giełdach, na Uniswapie. Ja akurat nie mam podpiętego MetaMaska. No i można sobie tutaj swapować. U, zobaczcie, jest Uniqly, tak. Mamy adres kontraktu Uniqly na Etherscanie. Jest twórca. Wszystko tutaj jest adres tokenu. Zobaczcie, są tokeny, są tokeny Uniqly. Zaraz przejdziemy jeszcze sobie do CoinGecko. Druga giełda Bilaxy, standardowa, tradycyjna giełda. Oczywiście tutaj dumpują troszeczkę ludzie cenę. Zobaczymy sobie może na, na jednodniowych świeczkach. No, od premiery był oczywiście pump i jest dump. Cena spadła w tej chwili oczywiście w parze do E T H do zero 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 siedemdziesiąt jeden. Tak to, tak to wygląda, więc jeżeli kogoś projekt przekonuje, to tu dobrze można szukać sobie. Można so, szukać sobie, szukać sobie okazji. To zamkniemy, to zamkniemy. Jeśli chodzi o sam produkt, dwa dolary pięćdziesiąt osiem centów, dwa i pół procent spadku, o zero przecinek jeden w stosunku do B T C. Zasoby w obiegu w tej chwili są dwa miliony na trzynaście, na trzynaście milionów uników. Także tutaj mamy takie dane. Oczywiście przeglądając dalej, tak jak mówiłem, był wystrzał. Był wystrzał. Jeśli chodzi o rynki, no to oczywiście Uniswap i Bilaxy, te dwie są sponsorowane, nie wiem tylko po co. dwa sześćdziesiąt osiem, dwa czterdzieści cztery. Jeśli chodzi o wolumen, pół miliona dolarów na Uniswapie i czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące dolarów na, na Bilaxy. W tych dwóch giełdach można taki token, można taki token zabyć. Jeśli, yy, jeśli chodzi o partnerstwo, nabyć, jeśli chodzi o partnerstwo Chainlink i inne różne współpracę, Viot, też polski projekt Curate. Nie wiem, czy słyszeliście, prasa mówi, I to, co jest, to, co mi się podoba, można kliknąć na link i być przekierowanym bezpośrednio do artykułu. Uruchamiają I C O i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście te artykuły można sobie zakupić, tu nie ma, nie ma wątpliwości, także zobaczcie, bitcoin kropka p l jest, jest Market Watch, Pikante, Crypto News, News B T C, e, były tam pisane. Oczywiście są media społecznościowe, to trzeba jasno powiedzieć, są media społecznościowe. Właśnie patrzę, że coś tutaj troszeczkę, e, kluczowanie koloru wysiadło. Już jest ok. Jest oczywiście Telegram, jest Twitter, wejdźmy sobie na Twittera. Twitter już ma w tej chwili dwanaście tysięcy osiemset obserwujących i tutaj wszystkie najważniejsze informacje. Ja osobiście polecam, dodam sobie dzwonek. Ja osobiście polecam Twitter, to jest najlepsze. Zobaczcie, między innymi dwadzieścia dwie godziny temu, jedynie dwa dni przed uruchomieniem Collectors Club na Tixel Finance, tak, pozwoli Wam dostać tokeny uniq za swoją to społeczną aktywność w mediach społecznościowych. I tu są oczywiście partnerstwo z Paid, strategiczne partnerstwo z Tixelem, z Tixelem ogłoszone. Było w, z Curate'em oczywiście, wszystko jest, wszystko jest na bieżąco. Tu mamy też Kyla Chase'a i tak dalej. Z Chainlinkiem partnerstwo, używanie Oracli, tego typu rzeczy. Wszystko na bieżąco jest publikowane. Dodatkowo oczywiście, jeśli chodzi o media społecznościowe, E, mamy Reddita, mamy Medium, zajrzyjmy na Medium, zobaczymy, co tu się dzieje. Też są artykuły jakieś tam pisane. E, mamy Facebooka, mamy, mamy Instagram, LinkedIna. E, na DexToolsach to jest przydatne narzędzie dla wszystkich, którzy chcą mieć jakieś tam wykresiki, jakieś tam tego typu rzeczy. Bardzo przydatne narzędzie DexToolsy dla wszystkich, którzy korzystają z giełd zdecentralizowanych. Polecam korzystać. Dodatkowo oczywiście jest jeszcze Etherscan i dodatkowo jest Uniswap, także wszystko, wszystko co trzeba, jest dostępne. No i teraz możemy sobie oczywiście, przechodząc do góry strony, możemy poczytać sobie o tokenomice całej, zresztą to tu jest opisane. Jeśli chodzi, to są dodatkowe funkcje vesting i staking, tak? Oczywiście stań się częścią przyszłości Uniqly. Sprawdź sobie status swojego vestingu, to można sprawdzić po, powijając, podpinając portfel. Dodatkowo są także usługi stakingowe. Można stakeować tokeny uniqly. I oczywiście, żeby mieć do tego dostęp, trzeba się zalogować MetaMaskiem. Ja akurat nie mam MetaMaska podpiętego. Jest oczywiście Launchpad. Pierwsza kolekcja N F T wystartuje za pięć dni, zero godzin siedem minut i dwadzieścia pięć sekund. Tak. Whitelista jest otwarta. Będzie można, będzie można tutaj dołączyć. Oczywiście materiałów na YouTubie. E, I zobaczcie, sklejmuj swoją koszulkę, tak? No i tu masz partnerzy, staking rewards, numery, tak, ceny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także, także można taką koszulkę, można taką koszulkę dostać. Zasadniczo, zasadniczo to jest chyba tyle, jeśli chodzi o sam projekt. Projekt, który, który ma dosyć ciekawy pomysł, jeśli chodzi o, o rozwiązanie problemu rynków N F T. Z racji tego, że rynki N F T Tak naprawdę wiecie, co tam się dzieje na tych rynkach. Wiecie, jak jest nasze podejście do rynków N F T. Tutaj jest próba przełożenia, próba przełożenia właśnie takiego cyfrowego tokena N F T na rynek, na rynek aktywów takich fizycznych, czyli koszulek, różnego rodzaju ubrań odzieżowych. Być może trzeba będzie jakąś koszuleczkę kryptonarodu zrobić. Zobaczymy, porozmawiamy tutaj. A teraz już oczywiście zgodnie z obietnicą krótka rozmowa z C E O giełdy Krzysztofem Pertkiem. A teraz zgodnie z obietnicą to jest właśnie ta niespodzianka, czyli C E O projektu Krzysztof Perdek. Witam Cię, Krzysztofie.
Cześć Mike, siema wszystkim.
I kto może coś więcej powiedzieć o projekcie Uniqly, jak sam szef, twórca tego projektu? Powiedz, co tam ciekawego możesz, jakiegoś może rąbka tajemnicy uchylić. Oczywiście, gdzie my to nagrywamy, to jest trzydziestego kwietnia. Gdy film się ukaże, mogą być już pewne informacje dostępne publicznie.
No jutro w sobotę wlatuje jeden fajny news, ale no to nie będę mówił, bo w niedzielę już każdy o tym wie. No cóż, no tego dropa naszego koszulkowego robimy dwunastego maja i teraz wszystkie takie nasze, no bardzo dużo takich promocyjnych rzeczy skumulowaliśmy w tym okresie, żeby do dwunastego maja bardzo tam się promocyjnie rozwinąć, sprzedać te koszulki i trzydzieści procent zysków oddać do community. No i co mogę jeszcze dodać? Dużo ludzi ostatnio zrekrutowaliśmy, za szybko trochę bardzo na starcie <laughs> urośliśmy, ale już to jest, już to zostało nadgonione. No i co? No to głównie chyba takie pytanie deweloperskie i, i takie marketingowe było, a to, że tam staramy się dodatkowo dogadać jakieś bardzo, bardzo duże deale, no to nie będę napominał, bo, bo one się rozwijają, a nie będę obiecywał czegoś tam. <laughs>
Oczywiście, lepiej nic nie mówić, ale powiedz mi, e, czy może jest tak trochę, że projekt przerósł twoje oczekiwania, że sukces jest większy niż się spodziewałeś?
No generalnie to wiedziałem, że tam zrobimy razy dwadzieścia trzydzieści w krótkim okresie czasu, no ale że tam będziemy już pierwszą, pierwsze pięć minut po listingu top jeden na DEXToolsie i że zrobimy od razu tam razy, no w piku chyba razy czterdzieści nawet było, albo razy trzydzieści pięć, no to takie miłe zaskoczenie było. Tam mieliśmy trzydzieści osiem milionów dolarów wolumenów, pierwsze dwadzieścia cztery godziny, ja tak obstawiałem dziesięć, no to może aż tak nie przerósł, że jakoś jest to tam nie do udźwignięcia, ale było miłe zaskoczenie. Teraz, jak widzisz, może nie było jakoś mocno dużo pchane newsów przez ostatnie dziesięć dni, więc no ci, co tam nie są takimi true believerami projektu, się wyprzedali i, i możemy teraz lecieć.
Ale to dobrze, bo nie ma tego tak zwanego nawisu podażowego i, i, i jak to się mówi, słabe ręce wyszły i teraz spokojnie można, e, można ten projekt rozwijać. A tak jeszcze mam takie ciekawe pytanie.
No jeszcze dopowiem, że to jest też takie zdrowe dla projektu, że teraz była ta korekta, bo my na początku przez pierwsze siedem godzin, nie, przez pierwsze siedem H cztery To każda była zielona.
Tak? Tak. Mhm.
No to nie mogło też tak <laughs> nieskończoność trwać.
No tak.
Bałem, bałem się, jak zareaguję, jak zobaczę tą czerwoną. Bardzo mnie to bolało.
Zgadza się. Zgadza się. No każdy, po każdym wzroście takim dużym musi być jakieś odreagowanie, troszeczkę ochłodzenie rynku, no bo wiadomo, że jeżeli napompujemy balonik do granic możliwości, to on później pęknie, a oczywiście najwięcej osób wchodzi na górce i później jest biadolenie, miało być to, a tu się okazało, że nie, co to w ogóle jest, także e, słuchaj, ale tak na koniec od ciebie, bo ludzie już obejrzeli, wiedzą, znają, ale tak od ciebie, twoje, tak gdybyś tam, jak to się mówi w dwóch zdaniach, czym jest projekt Uniqly, bo ja już opowiedziałem w odcinku o tym, a teraz od ciebie, od twórcy C E O projektu.
Okej. No generalnie no to w Uniqly wzięliśmy ten temat N F T-ków na poważnie. Widzimy, jak ludzie bardzo kupują jakieś tam gify z bałwankami, małpkami yy, i tak dalej, i że to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są anonimowe projekty. No to my stwierdziliśmy, że, że trzeba wziąć ten temat na poważnie i, i tworzymy pewnego rodzaju taki bridge i oracle dla tych, dla fizycznych przedmiotów opartych o N F T. Czyli na przykład ktoś nadal może sobie kupić gifa, na przykład jest to gif koszulka, jakiś tam pan koszulek, tak jak my to będziemy sprzedawać.
Mhm.
Nadal mogą handlować tym na naszym marketplace, na Binance Marketplace, który się tam otwiera i będzie startował w czerwcu, na OpenSea, ale z tyłu głowy ma to, że jest to jednak realny przedmiot, że nie jest to tylko jakiś tam gif, ale jest to realny przedmiot. No i na razie właśnie chcemy się skupić na tym crypto community, no ale w przyszłości kto wie, i wielkie marki mają bardzo problemy z tą, z tymi podróbkami wszystkimi i tak dalej. Jeśli taki Louis Vuitton ma zysku, załóżmy rocznie, nie wiem, dziesięć miliardów, no nie wiem jakiego to są tam rodzaju sumy, a dwadzieścia procent i, i na sto procent tych wszystkich ciuchów ich, no to dwadzieścia procent to są podróbki, no to oni realnie tracą dwa miliardy rocznie.
Mhm.
No i jest gigantyczna nisza do zagospodarowania też w takiej dziedzinie, tak, wśród takich firm, które, które stać na, na takie rozwiązania. No i docelowo chcielibyśmy pomagać też jakimś markom ciuchów, a nie tylko w walce właśnie z tymi podróbkami poprzez te N F T-ki, ale też poprzez piny N F C. No i generalnie ktoś musi się za to zabrać. Na razie to jeszcze w tym crypto community siedzimy, gdzie ludzie handlują tymi śmiesznymi gifami, memami, gdzie nie jest to jeszcze takie poważne. No ale myślę, że właśnie wygaśnie ten trend takich gifów i tak dalej i ludzie na poważnie za to się wezmą, tak jak to było w trendzie defi.
Tak, ja też tak uważam, że z takich najpierw takiej bańki typowej manii, kupowania wszystkiego, każdego badziewia, faktycznie powstaną fajne, realne produkty. No tu bardzo fajnie powiązujecie właśnie świat cyfrowy ze światem realnym i to jest takie zakotwiczenie tego, coś, co można namacalnie dotknąć. Bardzo mi się to, bardzo mi się to serdecznie, znaczy serdecznie, bardzo mi się to podoba. Krzysztofie, dzięki ci, wiem, że jesteś zapracowanym człowiekiem.
Mogę tu jeszcze pokazać jedną mam koszuleczkę.
A jak ma, no to słuchaj, kurczę, no to...
No dobra, mogę tam pokazać. No tutaj Tutaj mam taką koszuleczkę
O, proszę. Proszę.
i z logiem Uniqly na Księżycu.
Unique, tak, Uniqly to the Moon.
No i tu właśnie mamy te kody Q R, co jeden prowadzi do transakcji na Etherscanie, do N F T K, na którym jesteś ty na przykład podpisany imieniem i nazwiskiem, a drugi do transakcji spalenia tokenu, gdzie też się na tej transakcji podpisałeś. No i do tego tam jeszcze pracujemy nad właśnie dodaniem jakichś tam kod, pinów N F C i tak dalej, a na razie działa to na tych kodach Q R.
Super, super, szczególnie, że te koszulki mówię. Już Kamil...
Czyli właśnie kupujesz sobie token N F T u nas, sprzedajesz go drożej, tam ludzie sobie tym handlują, ale ostatnia osoba stwierdza, że a, ja już nie chcę odsprzedawać, ja sobie to zamienię. No i wtedy ona wchodzi na naszą stronę, ten token spala nieodwracalnie, podpisuje się na imię i nazwiskiem na Etherscanie, no i wtedy to imię i nazwisko jest do końca świata na blockchainie Ethereum, widnieje, yy, i do ciebie przychodzi ten fizyczny przelew.
Super, super, rewelacja. Kamil pokazywał właśnie taką koszulkę między innymi. Krzysztofie, bardzo serdecznie Ci dziękuję. No i myślę, że jeszcze jak będziesz miał czas, to do mnie na live wpadniesz, to sobie na spokojnie też pogadamy.
No to czas to ja za dwa lata dopiero.
<laughs> No.
<laughs>
Przyjdzie, przyjdzie bear market kiedyś, to będziesz miał więcej czasu. <laughs>
To będę pamiętał, do kogo przyjść.
No, super. Dzięki serdeczne. Na razie, cześć.
Dzięki, na razie.
Oczywiście nie chodziło o C E O giełdy, tylko C E O projektu. Tu mały taki błąd się wkradł. Słuchajcie, zasadniczo to jest tyle. Projekt znany, możecie sobie poobserwować, przeanalizować. Oczywiście zawsze zachęcamy do tego, żeby robić własny research, czyli do your own research to jest ta podstawowa zasada, e, którą powinniście, którą powinniście przeprowadzać. E, Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie uderzać bezpośrednio do zespołu e, lub napisać w komentarzu, oni na pewno odpowiedzą. Także właściwie z mojej strony to tyle. Z Instytutu imienia Kazimierza Nakamoto żegna się z Wami profesor Bitcoin. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.